Niewątpliwie nostalgia to niesamowicie silne uczucie. Uwielbiamy wracać do czasów, miejsc czy tytułów, które dostarczały nam masę niezapomnianych przeżyć, masę radości i pozytywnych wspomnień. Wtedy też często pada utarte już wyrażenie: ech, kiedyś to było. I właśnie tutaj twórcy naszych ukochanych gier komputerowych wpadli na pomysł, czemu by nie wykorzystać tej tęsknoty, tego uczucia, aby ponownie sprzedać leciwy już tytuł po wcześniejszym poddaniu go przeróbce. I tak, jesteśmy już od dłuższego czasu uraczani kolejnymi remake'ami czy remasterami. Żeby być uczciwym, efekt takiego zabiegu bywa różny. Raz jest bardzo pozytywny, wprowadzone zmiany sprawiają, że powrót do naszych ukochanych tytułów jest bezbolesny. Dostajemy unowocześnione sterowanie, podrasowaną grafikę, wyższą rozdzielczość, dzięki czemu klasyki są dużo bardziej przystępne dla nowych graczy i mogą oni poznać wiele kultowych gier, które omijaliby szerokim łukiem lub od których odbiliby się po kilku minutach. Często też autorzy dodają masę nowego kontentu, co zapewnia dodatkową rozrywkę na wiele, wiele godzin. Niestety jest też druga strona medalu. Często remake'i są pójściem po najmniejszej linii oporu. Jest delikatny lifting graficzny, podbicie rozdzielczości, a nie ma wyeliminowania błędów z pierwowzorów, ba, często pojawiają się nowe, za co jeszcze twórcy żądają dosyć wygórowanych kwot, wiedząc, że i tak wielu graczy połknie haczyk i właśnie kierując się wspomnianą na początku nostalgią, doda produkt do koszyka. 15 lipca światło dzienne ujrzała edycja definitywna Twierdzy Krzyżowiec, która już zaledwie po 2 dniach sprzedała się w ponad 100 tysiącach egzemplarzy i pewnie wkrótce pęknie granica pół miliona, tak jak to było w przypadku odświeżonej wersji pierwszej części. Natomiast nie o Krzyżowcu dzisiaj. Tego samego dnia premierę miał również inny kultowy tytuł, a mianowicie Neverwinter Nights 2 Enhanced Edition i sprawdźmy, czy rzeczywiście jest to pozycja warta uwagi i przede wszystkim zakupu, czy to może jednak perfidny skok na kasę. Dla osób, które jednak nie miały okazji zapoznać się wcześniej z drugą odsłoną Neverwintera, oto kilka podstawowych informacji. Jest to kontynuacja wydanego w 2002 roku kultowego RPGa. Sequel opiera się na regułach edycji 3,5 Dungeons and Dragons i jak to w tego typu produkcjach przystało, zaczynamy od stworzenia naszej postaci. Uwaga, od razu uprzedzam, najprawdopodobniej spędzimy tutaj masę czasu. Ilość dostępnych klas, umiejętności jest przeogromna. Do tego można je potem łączyć, dzięki czemu możemy tworzyć z pozoru nie mające sensu hybrydy, które potem okażą się zabójcze.
Kiedy wybraliśmy już rasę, wygląd, klasę, rozdzieliliśmy statystyki, umiejętności, nazwaliśmy naszą postać, możemy rozpocząć długą przygodę. Akcja rzuca nas do zachodniego portu, gdzie bierzemy udział w corocznym festynie dożynkowym. Jednak zabawa i sielankowy nastrój zostaje przerwany przez atak tajemniczej armii, która, jak się potem okazało, szukała pewnego okruchu, który ukrył nasz ojczym. Wkrótce wysyła nas do pobliskiej jaskini, zamieszkiwanej przez jaszczuroludzi, gdzie zdołał go ukryć, a następnie wysyła nas do tytułowego miasta Neverwinter, gdzie tak naprawdę akcja dopiero zaczyna się powoli, powoli rozkręcać. Po drodze do naszej drużyny dołączy szereg ciekawie napisanych postaci, które wielokrotnie będą ze sobą wchodzić w ciekawą dyskusję.
A twoja matka?
Co? Nie mieszaj w to mojej matki! Lepiej uważaj, córusiu tatusia, albo dowiesz się co nieco o honorze i męskości żelaznych pięści.
A, chodzi ci o dwie najmniejsze rzeczy w Fejrunie.
Ogromnym plusem był genialny polski dubbing. W grze usłyszymy głos wielu znanych aktorów, m.in. Joanny Jabłczyńskiej, Jacka Bursztynowicza czy Krzysztofa Kowalewskiego. Niestety były też wady. Gra cierpiała na okropną sztuczną inteligencję i to zarówno u przeciwników, jak i u członków naszej ekipy. Ot w walce wybierzemy cel naszego ataku, zadamy mu poważne obrażenia i nagle ni stąd, ni zowąd ruszą oni do kolejnego. Notorycznie jednostki będą się blokować, przez co wędrowanie po korytarzach, długich tunelach jest istną katorgą, a oddział potrafi być rozciągnięty po całej mapie. Często też zdecydują się stanąć i już nie będą nic robić, nawet jak i tak już przed nim sojusznicy będą toczyć zaciętą walkę. Często też narzekano, że podstawowa kampania jest średnia, że grafika już trąci myszką, ale i tak tytuł jest kultowy. Zresztą przejdźmy już do naszej odświeżonej wersji i odpowiedzmy sobie na zadane wcześniej pytanie, które można streścić do prostego: czy warto wydawać te 140 zł? Zaczynając od największych zmian i nowości, do momentu premiery Enhanced Edition tytuł był dostępny tylko i wyłącznie w dystrybucji cyfrowej na Gogu. Obecnie jest również dostępny na Steamie, dzięki czemu wgrywanie modów będzie potem mocno ułatwione. Również doszło wsparcie kontrolerów i Nevera można ogrywać na konsolach, nawet na Steam Decku, z czym również wiąże się możliwość połączenia z graczami korzystającymi z innych platform. I tak, jest to fajne, tylko to by było na tyle. Zaczynamy orkę.
Ba, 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 przyjeżdżam jak Ursus.
Zacznijmy od początku, czyli od wyboru scenariusza, a mamy dostępne dokładnie te same cztery, które były w gogowej wersji Complete, także wszystko po staremu. Kiedy już wybraliśmy kampanię, możemy przejść do kreatora postaci, który przeszedł lekki lifting i moim zdaniem wygląda troszkę gorzej. Na przykład nie możemy sobie kliknąć od tak na kolor skóry, który chcemy wybrać, tylko trzeba się przeklikać, ale to jest drobnostka, tak samo jak jakieś literówki czy pomieszane głosy.
Już po tobie. Urwę ci łeb i zrobię sobie z niego. Urwę ci łeb.
Ale rozpocznijmy przygodę. Już na pierwszy rzut oka nie widać jakichś większych zmian. Lifting graficzny jest tak znikomy, że aż odpaliłem z ciekawości wersję z 2006 roku i szczerze mówiąc, różnice są tak znikome, że jakby mi ktoś pokazał kilka screenów z oryginału i podpisał jako enhanced, to bym się nie zorientował. Grafika grafiką, ale kontynuujemy rozgrywkę. Wygraliśmy turniej dożynkowy i możemy się udać w końcu na zasłużony wypoczynek, który zostaje przerwany przez atak stworów. Chwytamy broń i ruszamy do boju. Po pokonaniu napastników, którzy naruszyli nasz mir domowy, wychodzimy na zewnątrz, a raczej wychodzimy na zewnątrz po tym, jak wczyta się kolejna lokacja. Niestety czasy ładowania są zatrważające. Już w oryginale były z tym problemy, ale o dziwo były one krótsze niż teraz. A będą momenty, gdzie będziemy co chwila wchodzić do budynku, wychodzić z jaskini i tym podobne. I te dodatkowe kilkadziesiąt sekund może się skumulować w dobre kilka, kilkanaście minut podczas jednego posiedzenia. No i to boli. Co ciekawe, dla porównania odpaliłem wersję z Goga i lokacje ładują się dużo szybciej i to nawet kilkukrotnie. Szybko jednak zauważyłem lekką poprawę pracy kamery, także jest kolejny plusik. Natomiast już pierwsze pojedynki pokazują, że twórcy zadbali o to, żeby zachować klimat oryginału. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, nie poprawiło się nic. Dalej od jakiś przeciwnik będzie się przyglądał, jak jego kompani będą wyrzynani, mając nas de facto na wyciągnięcie ręki, ale również i nasi towarzysze broni zaczną wykręcać niezłe numery. I tak potrafią naruszyć przeciwnika i w momencie, kiedy będą na skraju śmierci, zamiast kulturalnie go dobić, pójdą na następnego. Tak samo nie ruszą się na najbliższego wroga, tylko oczywiście lecą do przodu, lurując kolejne jednostki przeciwnika. Nie zmieniło się również nic w kwestii pathfindingu. Dalej byle skrzynia, stół, ściana, zakręt może stanowić barierę nie do przejścia. I tak członkowie naszego oddziału będą się co rusz blokować, przez co będą zostawać w tyle i nie brać udziału w akcji. Po dosyć krótkim czasie rozgrywki, mniej więcej zaraz po opuszczeniu pierwszej lokacji, pojawił się pierwszy crash.
I obecnie, będąc na początku trzeciego aktu, gra wyłożyła się już pokaźną liczbę razy. Wracając jeszcze do liftingu graficznego, po pewnym czasie zauważyłem również, że gra została uwspółcześniona. Z racji tego, że obecnie dosyć popularne są wszelkiej maści zabiegi medycyny estetycznej, tak i nasze postacie mają wstrzyknięty w usta botoks, dzięki czemu w niektórych cutscenkach zostaniemy uraczeni tak zwanymi dzióbkami. I naprawdę takich drobnych bugów i glitchy można by jeszcze sporo wymieniać, czy to graficznych, czy to związanych z interfejsem, sztuczną inteligencją i tak dalej, ale już na tym etapie postarajmy się odpowiedzieć na zadane na wstępie pytanie, czy warto wydawać te 140 zł?
Nie warto było,
Tutaj oczywiście każdy z Was musi sobie odpowiedzieć sam na to pytanie, ale w moim przypadku odpowiedź brzmi nie, a odświeżoną wersję oceniam negatywnie.
Panie, idź pan w
Z jednej strony dostajemy praktycznie tą samą grę, po drobnym liftingu, nie licząc wsparcia padów i możliwości odpalenia na konsolach. Z drugiej to jest nadal genialny RPG, którego warto ograć także może na jakiejś głębokiej promocji albo jak ktoś nie miał styczności z Neverwinterem. Podzielcie się proszę swoimi wrażeniami, jak się na to wszystko zapatrujecie i w ogóle jak odbieracie tego typu odświeżone edycje. Czy mają w ogóle sens? Dzięki i do następnego. A ja narzekam na Firefly, że sprzedają te same gry po kilka razy.